Hej, Zakazana Piątka to główny motyw pierwszej części drugiego sezonu Powstania Smoków. Przez całe 10 odcinków Lord Ras dąży do tego, aby uwolnić ich z więzienia. Dlaczego? Kim oni są, że Rasowi tak bardzo na nich zależy? Dzisiaj porozmawiamy o ich przeszłości, o ich tożsamości i o tym, jakie mogą mieć moce. Zapraszam. A więc zacznijmy od takiego krótkiego podsumowania historii całej Zakazanej Piątki, która została przedstawiona nam w serialu. Są to starzy, wręcz pradawni mistrzowie żywiołów, którzy po ziemi stąpali tysiące lat temu, choć dokładny czas nie jest znany. Istnieje duże prawdopodobieństwo, że początkowo byli dobrzy, jednak z niewiadomych przyczyn z czasem przeszli na ciemną stronę mocy. Rozpoczęli od utworzenia swojego własnego języka, a następnie na podstawie Spinjitzu wykreowali zupełnie nową technikę walki, zwaną strzask obrotem. Jest ona znacznie potężniejsza niż klasyczne Spinjitzu, bowiem wykorzystuje mroczne moce, które duszą dobro w wojownikach, którzy z tego strzaskobrotu korzystają. Tak więc taka osoba nie jest w stanie odczuwać żadnego dobra. Widać to zresztą po Cinderze. Zakazana Piątka obrała sobie bardzo ambitny, choć mało oryginalny cel podbić nie tylko Królestwo Ninjago, ale też wszystkie inne krainy. No, który złoczyńca w Ninjago nie chciał tego zrobić? Jednak na szczęście zjawili się Egalt i Rontu, którzy przy pomocy czarodziejki z krainy Mysterium wygnali Zakazaną Piątkę do próżni, która znajduje się, uwaga, uwaga, poza wszystkimi krainami. To jest jakiś osobny byt. Tam też Zakazana Piątka miała być uwięziona już na zawsze. To, w jaki sposób zostali oni uwięzieni, pomaga nam uzmysłowić sobie, jak potężni musieli być. Choć póki co tego nie widać, bo Nokt, pierwszy z pięciu mistrzów i jedyny ze znanym nam imieniem, którego udało się Rasowi wydostać z więzienia, na razie nie pokazał swoich pazurków, ale pewnie w drugiej części tego sezonu poznamy jego potęgę. Ciekawe jest też to, skąd pochodzą, bo jak mogliśmy zobaczyć, Nokt wcale człowiekiem nie jest. Przypomina raczej coś na wzór strażnika amuletu burzy z wyspy i szczerze myślę, że mogą oni pochodzić z zupełnie nowej krainy, której jeszcze nie znamy i która zostanie nam pokazana przy okazji wyjaśniania głębszej historii Zakazanej Piątki w kolejnych odcinkach. Teraz warto zadać sobie jeszcze jedno pytanie. Jakimi mocami włada Zakazana Piątka? Nie będę strzelał ani wymyślał jakichś mocy, bo to po prostu nie ma sensu, tak? Teoretycznie jest nieskończona liczba możliwości. Pewne jest jednak jedno. To będą jakieś elementarne moce, coś co mogło istnieć jeszcze przed powstaniem technologii, no bo było to tysiące lat temu. Patrząc na nich podejrzewam, że będą to jakieś wyjątkowo mroczne żywioły. Niesamowicie podoba mi się też teoria, która mówi o tym, że kiedy Zakazana Piątka została wygnana na wieczne uwięzienie, ich moce zostały odebrane. Zostali całkowicie pozbawieni swoich żywiołów, dzięki czemu te moce mogły trafić do kogoś innego, bo jak bardzo dobrze wiemy, jednym żywiołem naraz może władać tylko jedna osoba. A więc gdyby faktycznie tak było, to Zakazana Piątka mogłaby teraz pragnąć odzyskać swoje moce i przez to zamiast skupiać się na pomocy Rasowi, próbowaliby mu się jakoś wyrwać, aby złapać ludzi, którzy mają ich moce, żeby je oczywiście później odzyskać. To wprowadziłoby ogromny zamęt we wszystkich połączonych wymiarach, Oczywiście jeśli historie o ich potężnych mocach są prawdziwe. No i dodatkowo wprowadziłoby kolejny wątek, kolejne takie, wiecie, przeciwieństwo i udrękę, z którą ninja musieliby sobie poradzić. To już wszystko na dziś. Zachęcam Was do zostawienia swojej opinii w komentarzu i dziękuję serdecznie za uwagę. Do zobaczenia.